Hej, właśnie siedzę nad montażem kolejnego odcinka mojego poradnika na YouTube, który co środę wpada na kanał i wiecie co, trochę mam ten sam dylemat, który powraca jak bumerang. Ile przykładów dać, ile powiedzieć, czy nie jest to za dużo, czy to będzie w sam raz, ponieważ mam dużą masę konkretnych przykładów sklepu, który odwiedziłem, których zmieniłem doświadczenie zakupowe i rozwinąłem i zawsze się zastanawiam, które z nich wybrać, żeby dla Was to było wartościowe, żebyście to po prostu mogli wdrożyć u siebie, bo z jednej strony chcę, żeby odcinek był trochę jak mini-szkolenie, coś co realnie podniesie sprzedaż w Twoim sklepie, a z drugiej strony wiem, że czas to waluta i że jeśli przesadzę, to zamiast pomóc, przytłoczę. Dlatego dajcie mi znać, jakie filmiki wolicie, konkretne i krótsze, czy bardziej rozbudowane, właściwie z historiami zza kulis. Dlatego, że ten kanał powstaje z myślą o Was, to jest Wasza przestrzeń. Ja tylko wskazuję tutaj pewnego rodzaju drogę, aspekty i dzielę się przykładami.